Dzień dobry. Szanowni Państwo, zapraszam na cykl wydarzeń specjalnych dookoła świata. Witam wszystkich noworocznie. Dzień dobry. Tradycyjnie pozdrawiam słuchaczy sieci polonijnych mediów w Ameryce Północnej i tych, którzy słuchają moich felietonów dookoła świata pod tytułem Fakty i wydarzenia poza Ameryką, korzystających z YouTube po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, obudź się Polonio, tu wpisz życzenia. To hasło otwiera pełną listę felietonów tego kanału w chronologicznej kolejności. Powtarzam, jak prawidłowo zapoznać się z publikacjami w naszym kanale YouTube. Pozdrawiam rodaków Polaków w odległych kontynentach w Australii, Nowej Zelandii, Afryce, Europie, Ameryce Południowej. Rodaków w Polsce i słuchaczy moich felietonów z bratnich narodów słowiańskich. Składam życzenia wszystkim wyznawcom prawosławia. Przypomnę, że na wschodzie Polski święta Bożego Narodzenia obchodzone są 7 stycznia według kalendarza juliańskiego, czyli 13 dni później niż katolicy korzystający z kalendarza gregoriańskiego. Święta zaliczane są do liczby 12 wielkich świąt nieruchomych, a zatem wesołych świąt Bożego Narodzenia.
Szanowni Państwo, zapraszam na bożonarodzeniowe refleksje w nowym roku 2022. Wielokrotnie wcześniej, w innym ujęciu, mówiłem, że wynaradawianie Polaków z języka polskiego w Polsce trwa nieustannie przy pełnej aprobacie samych Polaków. Natomiast to, co dzieje się w Polsce z tradycjami polskimi, wprowadza wielu z nas w bardzo poważne rozważanie pod tytułem Quo vadis, Polacy? Jak długo przetrwa Polska? Wielokrotnie też mówiłem, że nie będzie Polski bez Polaków. Nie jest tajemnicą, że nazwa Boże Narodzenie wywodzi się z języka polskiego i na naszych oczach w Polsce zanika. Polska jest ojczyzną wszystkich Polaków, z której wszyscy się wywodzimy. Nie trudno zauważyć, że w ramach poprawności politycznej coraz częściej używane są życzenia w nic niepasujące Happy Holidays, co bardziej oznacza wakacje. W ujęciu polskim trudno powiedzieć, co jest gorsze od wynaradawiania z kultury języka polskiego i tradycji, bo niestety nieszczęścia chodzą czwórkami, parami to już za mało. Z całą pewnością zgodzimy się, że na takie okoliczności, o których mówię, znacznie rzadziej można było się natknąć w czasach PRL czy nawet w czasie stanu wojennego. Polskie tradycje mocno przetrwały w środowiskach Polaków w Ameryce i na emigracji w ogóle. Proszę Państwa, wielu z nas, nie tylko w Ameryce, otrzymuje życzenia zdrowych i radosnych świąt, a pomijana jest pełna, prawdziwa nazwa świąt. To nie są zwykłe święta. To są święta Bożego Narodzenia i tak należy o tym mówić. Można odnieść wrażenie, że piszący te życzenia czynią tak, bo nie są pewni, czy być może używanie zwrotu religijnego będzie politycznie poprawne i nie urazi nikogo. A więc kogo miałoby urazić? Już nie będę pytał dlaczego. Mówiąc więcej, podejrzewam, że coraz częściej ludzie hamują się przed używaniem słów religijnych, które przychodzą im do głowy w pierwszym momencie, bo w odruchu psa Pawłowa związanych z polityczną poprawnością zastanawiają się, czy ich słowa nie urażą, być może, aby adresata, bo adresat może być innego wyznania.
Czy słowa Boże Narodzenie mogą kogoś urazić? Kogo? Pytam. Bożonarodzeniowe życzenia nie obrażają na przykład moich znajomych muzułmanów, Koreańczyków, Żydów czy innych religii. Sprawdziłem to, więc o co chodzi? Ludzie chorągiewki bez kręgosłupa, własnej kultury i tradycji w prostej linii do wynaradawiania. Na własne życzenie oczywiście. W tym opracowaniu wideo zamieszczam kartkę świąteczną, bożonarodzeniową, do wglądu życzeń w języku angielskim, aby nie było żadnych niedomówień. Widnieje również napis w trzech językach poniżej. Jesus is the reason for the season. Co w polskim tłumaczeniu brzmi, że to Jezus jest powodem sezonu świątecznego, nie lichwiarski Black Friday czy pomarańczowy piątek. Szanowni Państwo, jeśli ktoś pisze po polsku z błędami, to oczywiście ma też kłopoty ze znajomością polskich spraw i polskiej kultury tradycji. I jeszcze jedno rozważanie na okoliczność świąt Bożego Narodzenia. O Duchu Świętym. 42 lata temu, 2 czerwca 1979 roku, odwiedził Polskę papież Polak Jan Paweł II, Kardynał Karol Wojtyła. Pierwszy po wielu stuleciach papież pielgrzym i jego pierwsza pielgrzymka jako papieża Polaka do Polski, do ojczyzny. Jan Paweł II odwiedził Warszawę i tam padły słynne słowa. Cytuję: Wołam, ja syn polskiej ziemi, a zarazem ja, Jan Paweł II papież, wołam z całej głębi tego tysiąclecia, wołam w przeddzień święta zesłania, wołam wraz z wami wszystkimi. Niech zstąpi Duch Twój, niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze tej ziemi, tej ziemi. Nie dodał polskiej ziemi. Koniec cytatu. Szanowni słuchacze, ile wiecie na temat Ducha Świętego? Kim jest Duch Święty? Zapraszam do głębszego zrozumienia. Cytuję wybrane fragmenty.
Albowiem od wschodu słońca aż do jego zachodu wielkie będzie imię moje między narodami, a na każdym miejscu dar kadzielny będzie składany imieniu memu i ofiara czysta. Albowiem wielkie będzie imię moje między narodami, mówi Pan zastępów. I dalej. Ananiaszu, powiedział Piotr, dlaczego szatan zawładnął twym sercem, że skłamałeś Duchowi Świętemu i odłożyłeś sobie część zapłaty za ziemię? Czy przed sprzedażą nie była twoją własnością? A po sprzedaniu czyż nie mogłeś rozporządzać tym, coś z nią uczynił? Jakże mogłeś dopuścić myśl o takim uczynku? Nie ludziom skłamałeś, lecz Bogu. Szanowni Państwo, myślenie podobno nie boli. Biblijny cytat do polskiego ujęcia wzięty. I dalej. Wtedy Jezus podszedł do nich i przemówił tymi słowami. Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Innymi słowy, Duch Święty to osoba boska, ponieważ pochodzi od Boga Ojca. Zapraszam do głębokich przemyśleń. Szanowni Państwo, z informacji nadesłanych dowiaduję się, że dla większości Polek i Polaków miniony rok był rokiem obniżonego poziomu życia, rokiem dla wielu niespełnionych, a oczekiwanych nadziei. Wcześniej przypomniałem cytat papieża, a ten przywołał Ducha Świętego, aby ten zstąpił i odmienił oblicze tej ziemi, polskiej ziemi. To zawołanie wtedy było wielkim pokrzepieniem dla Polaków. Wszyscy ci, którzy wierzą w moc papieskich słów, niech zacytują. Niech zstąpi Duch Twój, niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze tej ziemi. Powinni dzisiaj też zawołać, aby Duch Święty ponownie zstąpił i odmienił oblicze polskiej ziemi, bo Polska ginie i nie tylko kulturowo.
Jeśli teraz Duch Święty wysłucha waszego wołania, to prawdą będzie, potwierdzeniem, że w poprzednim stuleciu w naszych polskich dziejach dwukrotnie siły niebiańskie wyzwoliły Polaków. Czy teraz będzie tak samo? Czy siły niebiańskie wyzwolą Polaków? Czy te inne siły i te nieniebiańskie okażą się silniejsze? A więc przywołujcie Ducha Świętego, aby ten zstąpił i odmienił oblicze polskiej ziemi, naszej ziemi w ogóle. Pozdrawiając wszystkich, przesyłam ponadczasowe, bożonarodzeniowe i noworoczne życzenia dla wszystkich Polaków dookoła świata i osób wam najbliższych. Aby ziściły się nasze, wasze sny i marzenia, abyśmy pozostali w dobrym zdrowiu i nikt nie zakłócał nam naszego spokoju. Jeśli nawet może moje życzenia wydają się mało prawdopodobne do spełnienia, to trzeba mocno wierzyć, że magiczna moc Świąt Bożego Narodzenia i Ducha Świętego odmieni smutne oblicze naszej rzeczywistości i sprawi, że stanie się tak, jak wszyscy sobie życzymy, czyli dobrze, że źli ludzie przestaną nas dzielić i ostatecznie zapanuje normalność, prawdziwy pokój i spokój na każdej płaszczyźnie naszego życia. Aby nasza Polska była Polską i nie popychadłem. Składając wzajemnie noworoczne życzenia, zadajmy sobie pytanie, czego byśmy sobie życzyli i czego byśmy Polsce życzyli w 2022 roku. Ja życzę Polakom, wszystkim Polakom i Polkom, odrodzenia w sercach polskiego patriotyzmu w tej trudnej drodze doświadczeń. Dzisiaj nie w strajkach, lecz w sercach milionów uczciwych ludzi. Politykom z Polski życzę rozwagi, rozumnego, uczciwego i odpowiedzialnego zarządzania, a w konsekwencji stabilnej gospodarki. Ręce w kieszeniach polityków celebrytów w Polsce i ładnie wywiązane szaliczki na nic obecnie się zdadzą. Pozdrawiając wszystkich bardzo serdecznie, życzę wszelkiej pomyślności i prawdziwie szczęśliwego nowego roku 2022. Dziękuję.